Ech, co ja w ogóle robię? To nie ma sensu. Tu nie ma czego analizować. Tu nie ma co się bawić w jakiś ranking. Wygląda na to, że cała seria o minionkach to jeden bardzo dobry film i cała niepotrzebna reszta, będąca bezładnym hałasem dla dzieci. Nawet dla pewności obejrzałem sobie część pierwszą jeszcze raz, aby upewnić się, że to nie jest tak, że źle ją zapamiętałem. I nie, przy powtórnym seansie była tak samo dobra, a nawet wychwyciłem kilka szczegółów, których nie dostrzegłem za pierwszym razem. Na przykład to, że Bank Zła ma dopisek dawniej Lehman Brothers. A, wtedy to był wyśmienity żarcik dla tatusiów, a dzisiaj to wyrafinowany żart historyczny na temat kryzysu finansowego z dwa tysiące ósmego roku. Albo ta scena, w której najmłodsza dziewczynka musi chwilę pokombinować, zanim skrzyżuje ręce, bo jest tak mała, że proste czynności sprawiają jej trudność. Co za dbałość o szczegóły i to przy tak oszczędnej animacji. I od dwóch filmów jesteśmy na równi pochyłej. Minionki to film, który oficjalnie nie uchodzi za kolejną część serii Despicable Me, tylko za prequelo spin-off, w którym głównymi bohaterami są...
Pupa.
Dlaczego? Kto miał taką potrzebę? Minionki nie są śmieszne, są irytujące i głośne, nie mają dobrego wyczucia w komedii fizycznej, bo wydaje im się, że komiczne potknięcie się i zwykłe potknięcie się to jest to samo, a to nie jest to samo! Co mam mówić? W tym filmie jest może kilka udanych żartów i wszystkie one są związane z czyjąś śmiercią. Tu jest zaskakująco dużo śmierci jak na film dla dzieci. Czemu za mojego dzieciństwa nie było takich filmów? Moment, przecież mówię o minionkach. Och. Eee, oto fabuła. Na początku dowiadujemy się, czym są minionki. Okazuje się, że to gatunek sługusów, który narodził się mniej więcej w tym samym czasie, kiedy zaczęło się życie na Ziemi. Ich celem, wpisanym w kod genetyczny, było od zawsze służyć największemu złoczyńcy na Ziemi. I montaż pokazujący, jak te żółte gnidy doprowadziły do upadku kolejnych szefów, jest akurat zabawny. Polecam pierwsze kilka minut i absolutnie nic więcej z tego filmu. W tym czasie leci też popularna piosenka, ale jakoś mi nawet pasowała. To Happy Together, utwór, na który ciągle natrafiam w różnych filmach i serialach, ale zawsze zgrabnie wykorzystuje się go do podkreślenia psychodelii, albo klimatu gorzko-słodkiego, albo ironii. Było to między innymi w Boysach, Umbrella Academy, w Simpsonach, w Reniferku, śpiewał to Shrek i Żółwie Ninja, a może po prostu sam dałem się złapać na trik z muzyką popularną, na który tak ciągle narzekam. Cóż, jestem tylko człowiekiem. Narysowanym, ale jednak człowiekiem. Podoba mi się też to, że Napoleon został tu ukazany jako złoczyńca. Na świecie ma on niejednoznaczną reputację. Nie wiem, jak to jest odbierane w Polsce, gdzie historycznie był on tak lubiany, że utrwaliliśmy go w naszym hymnie narodowym. W końcu pomógł naszym przodkom.
Nie bezinteresownie, co prawda, ale zawsze trochę. Potem jednak minionki skrywają się w śnieżnych rejonach w wielkiej jamie na ponad sto lat. Wielka szkoda, bo spin-off z minionkami w czasie drugiej wojny światowej to coś, co bardzo chciałbym zobaczyć.
Es bleiben im Raum Kevin, Dave, Bob und Stuart.
No więc w końcu trzy żółte gnidy wyruszają gdzieś w latach siedemdziesiątych na poszukiwanie swojego nowego mistrza i odnajdują kobietę o imieniu Scarlett, która każe im ukraść koronę królowej Wielkiej Brytanii i minionkom udaje się nie tylko ukraść koronę, ale i zdetronizować królową, a minionek Bob został nowym królem. Scarlett się oburza, myśląc, że minionki ją zdradziły, ale okazuje się, że nie, bo Bob lojalnie przekazuje jej koronę i tytuł monarchy. Mimo to Scarlett nadal chce zabić minionki, bo... E, nie wiem, nienawidzi ich, bo są denerwujące? Komu miałem kibicować jeszcze raz? Nie chce mi się nawet przejmować tymi wszystkimi błędami logicznymi, jak to, że rzekomo jedynym celem minionków jest służyć najgorszej osobie na ziemi, ale po przemianie Gru jakoś nie odeszły razem z doktorem Nikczemnikusem. Albo to, że minionki najpierw wydawały się tak nieśmiertelne, że mogą chillować w próżni, a potem zostaje im podane serum i El Macho twierdzi, że dopiero teraz stały się nieśmiertelne, ale potem okazuje się, że one wszystkie są tak wiekowe jak samo życie na ziemi i przeżyją nawet próbę powieszenia i wszystkie rodzaje tortur, ale potem minionki są zaniepokojone, kiedy Scarlett grozi, że je zabije, ale jak zamierza to zrobić? Jak w ogóle można zabić minionka? To jest poważne pytanie. Jak można zabić minionka? Muszę to wiedzieć. O, Film Firy zrobił o tym filmik. Okej, muszę go później obejrzeć. Powiedziałbym, że ten film to tylko seria niepowiązanych gagów, ale gagi mają to do siebie, że są śmieszne. To są raczej niepowiązane ze sobą sceny zamieszania. W pewnym momencie minionki spotykają Yeti, które tak naprawdę nie są ważne. Napotykają też na starego rencistę pilnującego korony, który nie jest ważny. Po prostu najwyraźniej ktoś z twórców stwierdził, że starzy renciści są śmieszni sami w sobie. Mamy więcej minionkowego śpiewania, minionkowych coverów. Mamy przewspaniałą scenę, w której minionek zahipnotyzował trzy grubasy, żeby się rozebrały i zaczęły śpiewać i tańczyć, klepiąc się po tyłkach. Czy naprawdę to jest to, co lubią dzisiejsze dzieci i dzieci sprzed dziesięciu lat najwyraźniej? Ile pokoleń zostało skażonych minionkami? W pewnym momencie minionek wchodzi do baru i spotyka spłukaną królową i myślę sobie, o, to teraz Elżbieta druga i Kevin będą musieli ze sobą współpracować. To może być ciekawe, Ale okazuje się, że nie, to spotkanie nie ma żadnego znaczenia. Minionek widzi coś w telewizorze i zaraz wybiega sam. Co za strata czasu. I jeszcze te żarty ze śliną, o rany, dlaczego jest ich tak dużo? Ślina jest obrzydliwa, a nie śmieszna. Będę tak miły i nie pokażę żadnej z co najmniej trzech scen, które w tej chwili pamiętam. Niedobrze mi na samą myśl o nich. Ja nie rozumiem, czy pierwszą część robili inni ludzie niż kolejne? No z tego co widzę to nie aż tak. Dwa pierwsze filmy robili ci sami reżyserzy i scenarzyści, a w tym filmie przynajmniej jeden reżyser się ostał. Przepraszam, nie dam rady, to był zły pomysł. Daję temu filmowi ocenę pięć na dwieście sześćdziesiąt jeden, bo moim zdaniem jest lepszy od Ukrytej sieci, ale już wolę Mean Girls w wersji musicalowej. I na tym kończę maraton, już dalej nie chcę oglądać, w ogóle usuwam kanał w tym momencie. Nie, nada- nie nadaje się do tego. Do widzenia.